Że myłam tą podłogę. Super, bardzo, bardzo się cieszę, Encia. Liceum i I was like no, po prostu na taki Carrie Bradshaw. Ja bym kiedyś chciała mieć taki z Justyna. We have that, we have half a cup of that. And Pararam, goście z Ameryki, witamy.
Cześć.
Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things.
Dobry, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym vlogu. Tak, my właśnie z Emcią. O, mam fajną zabawę dla was, jak na pewno widzieliście to gdzieś online. My narysowaliśmy, czy ja miałam kolorowankę sówkę, bo ja nie umiem rysować. Pokolorowaliśmy sówkę i teraz bierzemy kasztany, które nazbieraliśmy i sówka je. Można tak zrobić z wiewiórką, w sumie każdym zwierzakiem. No i Emcia go karmi, tak? Ach, niam, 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 tak? Brawo! Nie ty, sówka tylko. Sówka tylko. No, ten kasztan bierzesz i co robimy? Pa! A, brawo! Niami! Tak się bawimy od rana. Czy w sumie dopiero wstaliśmy, jest kilka minut po 7. Ja wstałam z nią o 5. Przez półtorej godziny ją trzymałam, żeby zasnęła mi jeszcze raz. Ach, spała tę godzinkę, tak? No i to dało mi wystarczająco czasu, żeby się wykąpać. No i teraz znowu wstała, już się ubrałyśmy, umyłyśmy ząbki. Tak, i zaraz robimy śniadanko. No, dzisiaj taki plan, że tak około 17, 18 odbieramy znajomych. Oni przylecieli do rodziny do Polski. U nas spędzą jedną noc. Matylda jest u dziadków, u moich rodziców, u Lee Romana, bo no, ich nie było przez jakiś czas i obiecali jej sleepover u nich. To ona będzie tam do niedzieli, to dzisiaj sobota. A wczoraj w nocy też tam spała. No i taki weekend się szykuje. Tapa tap. No właśnie, tapa tap. No i co, teraz się skończyło jedzenko, tak?
No, trzeba opróżnić, tak? No, no, okej. Co masz, Emcia, na koszulce? Emcia dostała, to już chyba rok temu dostała tą koszulkę od Bettiny i Wojtka, to jest taka pajęczyna. I są takie pajączki, bardzo tak halloweenowo, co? 3, 2, 1, go! No. Good job, Emi!
Bird. Well written.
Tutaj John mi opowiada, o czym ogląda. A ja kupiłam pierogi dla naszych gości z Ameryki. Chipsy. O, wam nie powiedziałam, byłam na zakupach. Ha. Ha. No, słuchajcie, byłam na zakupach w ogóle. No i spotkałam się z koleżanką, to za bardzo niech wiecie, nie vlogowałam. Emcia je teraz trochę owocków, poszła spać. John z nią siedział, a ja byłam właśnie na takich zakupach. Chciałam wam pokazać.
You're welcome.
You're a parent. What am I...
You wanted to go together.
Chciałam najpierw iść razem, ale stwierdziliśmy, że będzie lepiej, jak ja pójdę sama.
No.
No i właśnie, kupiłam pierogi dla naszych gości z Ameryki. Popatrzcie, co znalazłam w TK Maxie. To jest dla... Op, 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 op. To jest dla Matyldy na święta, nie teraz. Ale taki ogon, popatrzcie, taki ogon syrenki jako kocyk. Może tutaj wsiąść do środka. Jest taki po prostu fuzzy. No i stwierdziłam, że będzie do filmów tutaj. Myślę, że to się bardzo jej sprawdzi. Co nie? Fajne. No i tako prezent na święta. Na pewno jeszcze coś dostanie, ale wiecie, w TK Maxie jak coś widzisz, to od razu warto kupić. A co jeszcze? Tutaj mam dwie ogromne siatki od tej koleżanki małej dla Emci. Zaraz przejrzę, co tutaj jest. I dla naszych gości to kupiłam z Duki taki zestaw z miseczek. Po prostu tak mi się to podobało. Tak fajnie to wygląda. I jeszcze coś, ale chyba jest w samochodzie, zostało taki obrus. Dla siebie będziecie się ze mnie śmiać. I w sumie po prostu to kupiłam, bo ja miałam taki bucket hat w liceum i I was like no, po prostu to jest sztos, bardzo mi się to podoba. No, takie licealne wspomnienia. John będzie się nabijał ze mnie, że to noszę.
Time machine.
No, to nie.
Czekaj. Is my wife a Spice Girl?
Isn't it cute? <laughs> Oh, right, Spice Girls! No, i co, skarpetki sobie kupiłam.
Dobra.
O, tu jest ten obrus właśnie dla nich. Też takie ciepłe spodnie po domu.
No, takie z materiału sweterkowym i takie, gdzie nogawki są takie niewąskie, tylko ten też takie po domu. I skarpetki. Słuchajcie, te skarpetki mają napisane hello. Białe, białe, białe i tutaj smile. I też mi się to spodobało. Myślałam, że o, how cute. I naszyjnik jeden, który też ja lubię. Ja kupuję naszyjniki właśnie w H&M i tak dalej. Nie inwestuję dużo pieniędzy w nie, bo ktoś mi je zrywa. No i tutaj dwa naszyjniki w sumie sobie kupiłam. Jeden taki, który ma napisany kindness. Po prostu bardzo mi to... No nie wiem, mam taki... Bardzo mi się to spodobało, też mi się to przypomina taki Carrie Bradshaw. Ja bym kiedyś chciała mieć taki z Justyna. Wiesz, John?
I kiedyś kupiłem, ale źle napisali.
Źle napisali Justyna?
Tylko był Justin.
<laughs> No, taki Justyna. Bardzo mi się, bym kiedyś chciała taki, ale ten kindness mi się spodobał. No i też taki fajny, kolorowy, gdzie jest napisane love. No, stwierdziłam, że takie fajne dodatki. No i to wszystko. Zaraz sprawdzę, co tutaj mamy. Jakie rzeczy tutaj mamy i niektóre schowam, jak nie będą pasować rozmiarowo, niektóre ten, ale ta czapka jest, I just love it. It brings me so much happiness. Isn't it cool? <laughs>
What part of London are you from?
<laughs> Śmieszne, co? Śmieszne. Wychodzi. Pa, pa, Emcia! Pa, pa! Emcia dostała kamizelkę właśnie w tych torbach. To była ta kamizelka. Popatrzcie, jak super nie wygląda. Super! O, ona chce wózek. Chcesz baby pochodzić z baby, tak? Dzidzia? Dzidzia ci śpi, czy nie? Nie śpi. O.
Czystą podłogę.
Cool, fajnie, że myłam tą podłogę. Super, bardzo, bardzo się cieszę, Encia.
Stop her. Don't let her be a tyrant.
I can't stop her. Look at how cute she is.
You literally just go dirty.
No, będzie płakać. Jest super pogoda, co nie? Jest piękna pogoda. To stwierdziliśmy, że pójdziemy na spacer. Nasi znajomi się przeprowadzają do Józefowa. To patrzyliśmy się, gdzie tutaj naprawdę piękne domki. No, Emcia nam zasnęła. Tak? Zasnęła się Emcia?
Jest pokój, szykuję pokój dla gości. No i muszę im ogarnąć pościel teraz.
Thought I met you at the wrong time. Then you caught me on that one night. Girl, I wanna know how this thing get out of my controls. Zip line into your timeline. Hey, that body don't lie. I didn't care for the hype, yeah. But when I saw you tonight, ooh, girl, you know just what you're doing. I'll go 1,000 miles to show you that I'm right for your love. Hey, keep breaking necks when you passing them by. Make sure they know that you taking love in your vibe. Let's be forever tonight. And I will let you make up your mind, but I can't wait. When you coming over, let me be your chauffeur. Baby, I will.
Pararam, goście z Ameryki, witamy i gratulujemy.
Cześć.
I jemy pączki. Właśnie jesteśmy po kolacji, jemy pyszności. Sąsiadka nam przyniosła szarlotkę. Oczywiście my tak trochę po amerykańsku, bo z lodami. No i poczęstowałam pączkami te z Meryk. Po co ostatnio wam pokazywałam.
Yep.
No?
Są pyszne.
Pyszne?
Pyszne.
Dobra, zaraz opowiesz swoją historię, dlaczego tak płynnie mówisz po polsku, nie?
A, bo się urodziłem w Warszawie.
<laughs>
<laughs>
No i wszystko jasne. Wszystko jasne. Okej. Dzień dobry w niedzielę. Tutaj z Emcią gotujemy. Stwierdziłam, bo zostało mi trochę dyni, takiej pieczonej, to stwierdziłam, Emcia, nagrywam. Aha. Dobra. No, to stwierdziłam, że zrobię pancake'i takie dyniowe. Co jest potrzebne? Mąka, cynamon, imbir, soda oczyszczona, proszek do pieczenia, ten pumpkin spice, ale można też używać nie Old Spice, tylko Allspice, syrop, mleko, dynia i chyba wszystko. Zaraz wam pokażę, jak to się robi. I myślałam, że był na osobny film, no to o, jajka jeszcze potrzebuję. I chyba to wszystko. Dwa jajka. Tak? No. Już wam pokazuję. Albo może bardziej dokładny przepis będzie na Instagramie lub na TikToku. Podlinkuję poniżej. Hi.
If I could hear my father's voice, he would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we have time, time to laugh and time to heal. Our favorite song is on repeat. Drinking wine until the dawn, knowing soon we'll be back home. Ooh, I'm thinking about you. Ooh, I'm wishing that you knew.
Dobra, mamy już pancake'i gotowe. Smacznego, smacznego.
Dziękuję.
No, Emcia też je. Emcia, jak ci smakuje widelec? Dobry, co? Tak? Pa, pa! O, już skończyłaś rozmawiać, tak? <laughs> Pa, pa! Rodzice się dowiedzieli, że są pancake'i. Słuchajcie. <laughs> Taka sytuacja.
Musisz nas nagrywać, jak jemy.
Tak, tak, specjalnie.
Nie dzielimy się.
<laughs> Dobre?
Pyszne.
Dobra.
Pyszne. A ty?
Po śniadaniu stwierdziliśmy, że idziemy na spacer, żeby trochę tych pancake'ów spalić. <laughs> No i chcieliśmy im pokazać ten piękny nasz jejku, forest. Las. Wow, okej. Dobra, przez te wszystkie choroby to dawno nie byłam i nie sprawdzałam ogórki. Ogórki już wyschły, tutaj nam zostało dwa do zjedzenia. Trochę bakłażanu jest, też muszę to pozbierać. Ale co mnie rozwaliło, czy jeszcze poziomki nam rosną. I truskawka. Widzieliście kiedyś jesienią truskawki? Bo dla mnie to jest takie śmieszne. Fajnie, będziemy je zbierać i jeść jeszcze, jak nam tutaj fajnie urosną. Super.
Hello! They stole my nose. Hello?
No.
Oh, I got my nose back. Thank you, I got my nose back. Ah, ah. No, steal my nose. No, no, ah, ah, ah.
Jakby wam powiedzieć, John, nie jesteśmy potrzebni. Idziemy na randkę, zostawiamy ich razem.
Oh, I got it back.
No to tutaj zakończę ten weekendowy vlog, ten kolejny vlogtober dla Was. Muszę Wam powiedzieć, że tak miło spędziliśmy czas. Wtedy, no jak rzadko się widzimy ze znajomymi, to też ciężko nagrywać, bo tyle nam się rozmawiało, tak fajnie było się spotkać i to są tacy znajomi, że nie widzimy się od lat, ale jakoś ta rozmowa zaczyna się, jakby ani jeden dzień nie minął. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, bo tacy znajomi to na wagę złota naprawdę. Też przywieźli kilka fajnych rzeczy, będzie film o tym. Też Marcin opowiedział swoją historię takiej imigracji, to też będzie w kolejnym filmiku. A jak ten vlog Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I co, kochani, jak zawsze, Matylda i ja i nasza baby Emma życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!